W jednej chwili, w jednej sekundzie staje się Zuza wszelką treścią i odpowiedzią duszy. Nie zdążył się ukłonić nawet na schodach i rzekł pospiesznie, że biegł tu dzisiaj do pani właśnie, wcale nie do pani Kostryniowej. Zuzanna zaś tak obojętnie. A czemuż, że mogę służyć panu ja, na przykład? Może służyć. Przestraszył się. Potem zaś po junacku dodał. Dobre sobie mnie służyć? Sprawy są poważniejsze niż flirt. Nigdy nie flirtowałam z panem, więc koza znowu. Dobre sobie. Ach, ciągle w tej rozmowie powtarzał te dwa słowa. Dobre sobie, rumieniąc się za każdym razem. Z bezsilnej wściekłości, że taki głupi frazes w tak ważnej chwili wciąż mu się tu natrąca. O flircie nie ma mowy, pani Zuzo, zamyślił się, dysząc tak cicho, wpatrzony w postać Zuzanny. Trzymała rękę na poręczy schodów. Z dołu ktoś wszedł do klatki schodowej. Zadzwonił na windziarza, bo było słychać dzwonek. Stuknął laską, echo oddało pustkę. Ów ktoś począł maszerować pod górę. Dlaczego koza zamiast dalej rozmawiać, liczył te kroki nieznanego człowieka zbliżającego się z dołu? Może właśnie dlatego, aby przy dziewiętnastym kroku spostrzec, iż Zuza zdjęła już dłoń z poręczy i ma zamiar iść dalej. Nie mógł jej drogi zastępować, nie uczyniłby tego nigdy, ale powiedział śmiało. Mowy nie ma o flirtach, przyszedłem, aby pomówić z panią o pieniądzach. O ile wiem, teraz podniosła brwi i uśmiechnęła się tak cicho po swojemu, ani my panu, ani pan nam nic nie jest winien. Zuza śmieje się zawsze po swojemu. Nie ulega wątpliwości, zgadzają się na to wszyscy przyrodnicy, że tak samo jak u zwierząt i u ludzi zęby służą do pożerania, do gryzienia, do życia. Niezbyt zaszczytna funkcja. Tymczasem, gdy Zuzanna w uśmiechu rozchyliła usta, zalśniło jakąś niebieską łagodnością, biało-niebieską wilgocią śnieżnych pestek, wdziękiem owocu, uduchowieniem, światłem i raczej wnętrzem tajemniczej istotności, przypomnieniem szczęk, żucia i jedzenia. O ile wiem, nawiązała swoje zdanie, rozmawialiście państwo o pieniądzach z matką, która mnie informuje przecież, więc nie rozumiem, o co panu chodzi. Wszystko już zakończone? Chyba w tej sprawie.
Na jutro wyznaczył mamie pan Mieniewski jakąś godzinę w banku. Przecież pan sam tak radził. Koza strzepnął rękami. Ach, nic nie załatwi, droga pani Zuzanno, tak, mam nadzieję, że nic się nie załatwi. Ufam pani. Pani musi pomówić ze mną. Chodzi tutaj o życie. O czyje znowu życie? Zniecierpliwiła się. Wszystko jedno o czyje. Chodzi o życie ludzkie. Ubłagał ją, że poszli razem, aby gdzieś cicho, ma się rozumieć w tajemnicy, pogadać o tem wszystkim. W tajemnicy. Tego nikt nie wie, droga pani. Dobre sobie, jeszcze mieliby o tem ludzie wiedzieć. Co tam ludzie, działacze, posłowie, mężowie stanu, nic jeszcze o tem na szczęście nie wiedzą. Ja wiem. Dzięki czystemu przypadkowi, może mi pani wierzyć. Tak, jedynie przypadek. Gadał przez całą drogę i plótł wciąż, poprawiając na sobie fałdy gumowego płaszcza, przerażony zapachem tego płaszcza. Może Zuza nie odczuwa woni gumowej poprzez perfumy swoje. Czemże pachniała na Boga, czem? Nie zapach kwiatów, lecz coś wyższego, wznioślejszego, sama duchowość niewieściego uroku. Koza gadał po drodze, niecierpliwi się, uradowany jednocześnie każdym domem, każdym samochodem, balkonem i afiszem i każdym wróblem przelatującym z jednego drutu ulicy na drugi. Cieszył się teraz całym światem, widzącym choć przelotnie, że idą tu we dwoje tacy tam młodzi ludzie, poseł Alojzy Koza i panna Kostryniówna. Bo świat nie wie i może się pomylić, i ludzie mogą myśleć, i rzeczywiście przechodzi tędy czuła para. Uczucie radości, aż piekącej, tak nagłej, powiększyło się jeszcze w cukierni, w przygodnej małej cukierence, jakich jest wszędzie w Warszawie bez liku, na tak zwanych drugorzędnych ulicach. Taka tam sobie cukierenka, niefirmowa, zupełnie byle jaka, ze skamieniałymi ciastkami we witrynie, powyżej babki cukrem posypane, nad marmurową ladą fryzowana kasjerka, dalej zaś kilka schodków. Nad schodkami jakieś niby kotary, a za kotarą pokój obszerniejszy z obrazkiem Bitwy Narodowej, papieżem i z gołą frajn w litografii. Na stolikach ramki dla gazet, aby się czuła para mogła w porę zasłonić. Dwie herbaty i ciastka cztery. Cztery świeże, śmietankowe babeczki. Dlaczego wymieniał tak dokładnie, ile ma tam być wszystkiego?
Zdało się Korze, iż gdy zamówi wszystkiego po cztery na dwie osoby, okaże należycie szczodrość i entuzjazm. Tymczasem znów w myśl wskazań przyjętych w wielkim świecie, może by lepiej było nie wymieniać w ogóle cyfr, powiedzieć ciastka, babka. Ciastka babka, firanki, marmurowe stoliki okrągłe, cztery schodki skrzypiące i zakurzone okna, które wychodzą na długi rząd dorożek, na rozmachane ogony końskie, na dorożkarzy w starych granatowych liberiach. Koza czuł, że poezji tego spotkania już nigdy, nigdy w życiu nie zapomni. Poezji oraz zgrzytu. Wypowiedział swą sprawę Zuzannie w tajemnicy, że teraz nagle boi się, by powierzały pieniądze Mieniewskiemu. Ale przecież pan sam tyle razy powtarza, że właśnie lider trzyma rękę na wszystkich pulsach naszego życia zbiorowego, że jest zorientowany jeszcze lepiej niż zwyczajny finansjer, niż bankier, czy też nawet minister? A jeśli bym powiedział pani, że lider, mimo iż jest tak nadzwyczajnym człowiekiem, może też całkiem zwyczajnie zbankrutować? Nie sam, nie osobiście, ale razem ze swoim bankiem robotniczym? Jeżeli by mi pan to powiedział, to cóż? Przypomniało się Zuzie, jak razem z matką owej nocy przy parawanie z pierścionków od cygar liczyły swoją schedę, pieniądze ojcowskie zwinięte w gruby rulon i schowane w pudełku od dziecinnego pudru. Przypomniało się Zuzie, jak razem z matką owej nocy przy parawanie z pierścionków od cygar liczyły swoją schedę, pieniądze ojcowskie zwinięte w gruby rulon i schowane w pudełku od dziecinnego pudru. Przypomniał się Zuzannie ów dzieciaczek wydrukowany na pudełku. Ale niby dlaczego miałby nagle pan poseł Mieniewski zbankrutować? Nie wiem, co się robi w takich wypadkach. Jeżeli pan Mieniewski zbankrutuje, to jak zwykle powiemy wszyscy, którzyśmy mu powierzyli nasze pieniądze, iż zawiódł nasze zaufanie. Będziemy chcieli i zapewne będziemy się starali, by nas spłacał, bo ja wiem, jakie tam w takich razach odbywają się procedury.
Czegóż chce pan więcej? Chciałbym w takim wypadku nie ponosić odpowiedzialności za zawiedzione zaufanie wasze. A tak, to bardzo słuszne. Zuza wyciągnęła do niego rękę. Uścisnął ją po koleżeńsku i rozejrzawszy się, czy ktoś nie widzi, odetchnął głęboko. Więc mogę być spokojny, że pani powtórzy te obiekcje matce. Nie, nie powtórzę. Nie mogę przecież takich przypuszczeń czy domysłów o panu pośle Mieniewskim powtarzać matce. Niech pan to sam jej powie. Nie mogę. Ja ze względów partyjnych nie mogę tego powiedzieć nikomu. Pani to co innego. Koza pochylił twarz nad czterema ciastkami sporym glonem ocukrzonej babki. Babka pachniała wanilią. Zapach ten wzruszył kozę niemal do łez. Schylając coraz niżej głowę, rzekł sekretarz. Pani powiedzieć mogę wszystko. Przed panią nie mam żadnych tajemnic. Pani powiedzieć mogę zawsze wszystko prócz tej jednej rzeczy, którą najbardziej chciałbym powiedzieć. No tak, ale ja, panie pośle, nic matce nie wspomnę o tem wszystkim, to trudno. Podniósł głowę z nad ciastek, jął głośno mieszać cukier w herbacie. No to stracicie pieniądze i kto wie, bardzo możliwe, że w przeciągu paru miesięcy zostaniecie dziadówkami. Cały dorobek biednego ojca pani, dyrektora Kostrynia. Niech się pan nie wzrusza pamięcią mego ojca, bardzo proszę. Owszem, dobre sobie, użył znów tego zwrotu i znów uśmiechnął się ironicznie. Ma pani słuszność, nie mam społecznych powodów, aby się wzruszać pamięcią ojca pani, a moje powody osobiste, które mi każą wzruszać się tą pamięcią, nikogo nie obchodzą. Przypuśćmy. Tak, przypuśćmy, ale fakt obiektywny. Jeżeli zostaniecie nędzarkami, niech pani pomyśli. Śniadanie, obiad, kolacja, mieszkanie, pranie, rękawiczki, buciki, suknie i uczesanie i dajmy na to masaż i perfumy. Za wszystko trzeba płacić. Płacić codziennie, a tu nie ma pieniędzy. Mieszkanie, pranie, dobre sobie. To właśnie myśl, że Zuza stanie kiedyś przy bali. Koza pamiętał przecież z własnego dzieciństwa swą matkę praczkę. Odbierała sekretarzowi wszelką równowagę. Uśmiech Zuzy przestraszył kozę. Skądże taki anielski uśmiech? Skądże to poświęcenie?
Piła herbatę malutkimi łyczkami, wesoło uśmiechnięta. Ba, nawet wzięła ciastko z salaterki, ciasteczko przekładane czekoladowym kremem. Koza odczuł w tej chwili, że stało się coś nieodwołalnego. Kostryniówna uśmiechnęła się zagadkowo i rzekła: a może chętnie nawet stanę właśnie przy bali. Będzie to wielki triumf w pańskiej dotychczasowej karierze politycznej. Taka wielka ofiara, no niech pan pomyśli, poniesiona dla pańskiego lidera, dla lidera socjalistycznej partii. Córka kapitalisty oddała swoje mienie dla ratowania waszego Banku Ludowego. Nie, panie Koza, nie wspomnę nawet matce o tem wszystkim. Dobre sobie, wypowiedziawszy te nieszczęśliwe słowa, Koza aż zagryzł dziąsła, aby już nie używać więcej tego idiotycznego zwrotu, aby tu nie wybuchnąć, aby jej nie objawiać prawdy, nie wprowadzać Zuzanny na manowce, po których może już zaczyna stąpać. Niestety nie potrafił się opanować ani w rozmowie tej, ani też teraz, gdy już tylko wspomniał tę scenę samotnie nad krzepnącym kotletem posła Drążka. Jeszcze teraz, tu, w Sejmie, na samo tylko wspomnienie tego, co się wczoraj stało, jął drżącymi i zmarzniętymi palcami poprawiać krawatkę. Cóż za szaleństwo! Wczoraj w cukierni, powiedział nagle, stanowczo, bez najmniejszych ogródek. No tak, pani nie da znać matce, bo rzeczywiście po co? Niech przepadają pieniądze, to głupstwo, praca całego życia ojca pani. Niech przepadają dla ojca, dla ojca światowego wynalazcy włazolinu. Wszem obec. Wyszedłszy nieoczekiwane słowa wszem obec, dodał Koza. Ależ tak, oczywiście, warto stanąć przy bali. Dobre sobie, naturalnie, że warto, ale już, mówił patrząc prosto w oczy. Lecz w oczach tych złocisto-czarnych czy złocisto-niebieskich, jednych tylko, jednych, w jednych oczach Zuzy spostrzegł ku swemu przerażeniu, że nie odbija się ani cukiernia, ani lustro cukierni, ani firanki okna, ani nawet on Koza. Źrenice Zuzy wypełniły się radosnym drganiem.
Warto stanąć przy bali, dokończył wówczas Koza ironicznie, dla tak ogromnej idei włazolinu, którą przypłaciło się już jakimś ofiarami, nawet śmiercią, śmiercią czyjąś. Dla tak wielkiej idei warto stracić pieniądze i nawet stracić. Nie śmiał dokończyć zdania. Zuza, wsparłszy głowę na dłoni, wcale nie rozgniewana, jak gdyby tylko przemęczona i senna, patrzyła wciąż przed siebie. Wyglądało to nader dziwnie, że się lituje pobłażliwie nad wszystkiem. Nad światem, sobą, kozą, cukiernią i ciastkami. Litować się tak może człowiek przepełniony ogromnym szczęściem, z brzegów występującym.